Dlaczego biznesowy mastermind od Oplotki trwa pół roku? To jedno z najczęstszych pytań, które spływają do mnie mailowo, więc spieszę odpowiadać, żeby to wideo było wyczerpującą odpowiedzią na to pytanie. Zawsze łatwiej mówić niż pisać. Otóż pół roku moim zdaniem to szmat czasu, zwłaszcza biznesowo. Niby mało, ale jednak dużo. W ciągu pół roku możemy zrobić bardzo dużo. Biłam się z myślami, czy mastermind nie powinien trwać zaledwie 3 miesiące, żeby łatwo było po tych 3 miesiącach zdecydować, czy też warto kolejne 3 miesiące albo kolejne pół roku spędzić w towarzystwie tej samej grupy. Wyznaję zasadę, że kiedy decydujemy się na udział w grupie mastermind, no to pozostajemy w niej do końca określonego czasu, choćby z takiej grzeczności w stosunku do innych uczestników, którzy zostawieni sami, kiedy wychodzi taka osoba z grupy, pozostawia ją, no zostają troszeczkę z ręką w nocniku, no bo nie bardzo mogą dołączyć do kolejnej, a też ta grupa, do której dołączyli, nabiera innej dynamiki, zupełnie inaczej pracuje się w grupie 4, inaczej w 5, inaczej w grupie 6 osób. Dlaczego właśnie pół roku? Moim zdaniem pół roku to idealny czas, żeby zmierzyć efekty, które daje praca w grupie mastermind, po prostu. Moim zdaniem pół roku to już taki czas, kiedy możemy nałożyć na siebie pewne obowiązki, ale wyznaczyć sobie też dosyć ambitne cele i po prostu po ludzku, po pół roku sprawdzić, czy grupa mastermind w osiąganiu tych celów nas wsparła. Dlatego właśnie pół roku. Pół roku również z drugiego powodu. Wierzę, że w dzisiejszych czasach nie tylko ja jestem zabiegana w dobie pandemii i wiszącego nad nami lockdownu. Taki czas w domu, często z dziećmi na głowie, czas poświęcany na pracę kurczy się w zastraszającym tempie. Mam wrażenie, że takie niespodziewane, zaskakujące sytuacje <laughs> mają miejsce teraz częściej niż kiedykolwiek. Dodatkowo nakłada się na to takie zmęczenie tym Zoomem. Nie wiem, czy ty też, ale ja mam wrażenie, że czasami po prostu fajnie zamknąć ten komputer i dać głowie odpocząć. To przebodźcowanie, tak zwane Zoom fatigue, ktoś to nawet zdiagnozował, dopada nas. Dlatego dla mnie rozciągnięcie w czasie spotkań mastermindu to kolejny sposób, żeby poradzić sobie z tym nadmiarem bodźców. Jestem wyznawczynią zasady, że slow and steady wins the race, czyli po prostu ktoś nawet bardzo powolny, ale konsekwentny odnosi założone rezultaty.
Mastermind to dla mnie maraton, nie sprint. Dlatego właśnie pół roku, aby spotkania można było rozciągnąć w czasie. Zazwyczaj grupy mastermind spotykają się raz w miesiącu. Przyznasz, że 2 godziny, półtora godziny raz w miesiącu to już jest taki czas, który spokojnie można wykroić ze swojego kalendarza. Niektóre grupy, które zakładają bardziej ambitne cele albo po prostu w bardziej dynamicznym tempie chcą siebie wspierać, spotykają się raz na 2 tygodnie. Przyznasz, że to dosyć często, ale jeszcze ciągle znośliwie. Nie przewiduję grup, które będą spotykały się raz w tygodniu. Mam wrażenie, że taka częstotliwość jest dedykowana osobom, które chcą osiągać takie krótkotrwałe plany, które chcą bardzo szybkich, dynamicznych efektów, nie do końca efektów strategicznych w swojej działalności, w swoim biznesie, a jednak na takich celach będziemy skupiać się w tym mastermindzie. Dlatego właśnie pół roku, spotkania raz w miesiącu, maksymalnie 2 razy w miesiącu, maksymalnie przez 2 godziny. To jest takie totalne maks. Więc jeżeli zastanawiasz się nad dołączeniem do grupy mastermind i wiesz, że Twój grafik jest bardzo napięty, nie potrzebujesz dodatkowych grup, niepotrzebnych grup na Messengerze, grup na Facebooku, które będą Cię dodatkowo rozpraszać. Chcesz zainwestować swój czas w 2 godziny w miesiącu lub 2 razy po 2 godziny w miesiącu maksymalnie i wycisnąć z takich spotkań tyle, ile się da, <laughs> czyli po ludzku trochę nadajesz na moich falach, to zapraszam Cię bardzo serdecznie. Poniżej znajdziesz wszystkie oczywiście linki i opisy. Nie martw się, jeżeli nie załapiesz się na edycję 2021. Wiem, że kiedy publikuję ten filmik, to dosłownie kilka dni zostało do końca rekrutacji i dosłownie ostatnie miejsca. W przyszłym roku też planuję taką grupę mastermind, więc spokojnie możesz klikać w link. On będzie wtedy taką waitlistą, która będzie zbierała osoby zainteresowane mastermindem do kolejnej edycji. Wtedy oczywiście mailowo poinformuję się, kiedy zapowiadam start kolejnej edycji. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz grupy, która będzie Cię wspierać w Twoich celach, osób o podobnych, zbliżonych planach, to jak najbardziej zapraszam Cię do klikania. Do zobaczenia po drugiej stronie. Wideo, które oglądasz, to część takiego dużego wyzwania. Często otrzymuję mailowe pytania o różne zagadnienia związane z prowadzeniem biznesu w oparciu o rękodzieło lub szeroko rozumianego biznesu online, jako że sama od jakiegoś czasu już w tym siedzę. Postanowiłam rzucić sobie wyzwanie i przez 2021 będę na te pytania regularnie odpowiadać. Codziennie jedno pytanie, jedna odpowiedź. Zapraszam Cię, jeżeli Ty też masz pytanie, pisz agnieszka@oplotki.pl.